Dzisiaj Mini Swing Festival, przeniesiony z Chorzowskiego Rynku do Starochorzowskiego Domu Kultury. Wystąpi zespół Lazy Swing Band i zatańczy katowicka grupa Swing City. Dzisiaj trochę swingu, więc Lindy Hop, Charleston, koleg Shag i stepowanie. A na koniec też miało być w plenerze, ale będzie w środku tutaj w Starochorzowskim Domu Kultury kino plenerowe i film Chicago.
Będziemy pokazywać uczestnikom imprezy, publiczności, jak się tańczy do jazzu tradycyjnego, bo gdzieś tam w międzyczasie przywykło się do tego, że jazzu się słucha, się siedzi, a my jesteśmy akurat taką placówką, która tańczy do jazzu, bo to jest muzyka taneczna, więc będziemy uczyć tańczyć, będziemy pokazywać, jak my tańczymy. No i mam nadzieję, że wspólnie ze zgromadzoną publicznością będziemy wszyscy tańczyć do wspaniałego koncertu Lazy Swing Band.
Usłyszymy utwory muzyki swingowej lat 30., lat 40., zarówno te światowe, czyli amerykańskie, jak i nasze parę też polskich kawałków będzie. Głównie gramy do tańca, ponieważ to była muzyka użytkowa dla tancerzy i właśnie wyrośliśmy w Krakowie w tym środowisku tanecznym. Nasze pierwsze grania to była właśnie w piwnicy pod Baranami, no a teraz się to rozwinęło, że jeździmy po Polsce i koncertujemy, zarówno koncerty takie powiedzmy normalne do słuchania, jak i właśnie użytkowe, tak jak dzisiaj taneczne, połączone z pokazami tańca z tych czasów.